Witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> To kolejny update mojej kolekcji. Nie jest to typowy unboxing, z tego też powodu, że nie są to wagony seryjne. Gdyby były to wagony seryjne, to oczywiście byłby to typowy unboxing, chociaż wagony mają swoje pudełka. I są to dwa typy wagonów towarowych bułgarskich, takich troszkę starszych typów, powiedziałbym czwarta epoka, ale też piąta spokojnie. Do dzisiaj niektóre są używane może trochę w innych malowaniach. A <clears throat> przedstawicielami tych tutaj wagonów, jeśli chodzi o wytwórców, jest oczywiście Roco i Klein Modellbahn Austria. Krótki wagon GBS, który często gdzieś tam pojawia się wśród kolegów w wersji polskiej. Tutaj mamy wersję BDŻ, wersja rokowska. Troszeczkę niestety tutaj jedyny problem, który istnieje według mnie, to jest problem tutaj drzwi. Mam kilka takich wagonów, dokładnie 4 sztuki. I długi, bardzo długi w porównaniu do tego wagonu wagon, to wagon nie GBS, tylko GABS. GABS, GABS. Długi wagon. Ten akurat, który prezentuję w tej chwili, jest produkcji Klein Modellbahn, ale pokażę Wam również wersję z kwadratowymi zderzakami, to chciałem zaznaczyć. I już pokazuję szybciutko ten wagon rokowski, <clears throat> bo on jest po prostu z okrągłymi buforami, ale jeszcze pokażę z oddali, że to jest identyczny wagon. Tutaj mamy okrągłe bufory. Są to wagony przerabiane z wagonów francuskich. Jeszcze gdzieniegdzie niektóre dekale są do dorobienia, ale już spieszę, żeby je pokazać, ponieważ mają dla mnie ogromną wartość pod względem takim, że rzeczywiście warto było te wagony sobie zrobić. Może jeszcze tylko pokażę w ten sposób.
Te dwa różne wagony, jeśli chodzi o wytwórców, to oddalę troszeczkę kamerę. <clears throat> Popatrzę jeszcze tylko delikatnie. Tak, dolny wagon Rokowski i górny wagon Klein Modellbahn. I dla porównania pokażę jeszcze tutaj wagon GBS, który jest nieporównywalnie jakby mniejszy od tych wagonów GABS. Fajne składy bułgarskie będą się mogły wykonać dzięki tym pięknym wagonom, dlatego krótko, bo krótko, mam jeszcze inne wagony, takie typowo towarowe, kryte, ale myślę, że ich prezentacja odbędzie się oddzielnie. One nie mają swoich pudełek, ich dawcami jest Liliput, więc są to dość porządne wagony. <clears throat> A więc to tylko taka krótka wrzutka, żeby Wam pokazać, jakie nowe, ciekawe wagony bułgarskie tutaj mam i które jeszcze są w trakcie, że tak powiem, przeróbki, ale moja aktywność tutaj na kanale chcę, żeby się zintensyfikowała, stąd też postanowiłem, że będę troszeczkę więcej uwagi poświęcał temu, żeby nakręcać filmy, pokazywać to, co do mnie przychodzi, to, czym się zajmuję, to, co przerabiam. W związku z tym śpieszę ze świeżą informacją, że jestem w trakcie przeróbki wagonów GBS i wagonów GABS dla kolei bułgarskich. No to cóż, <laughs> żegnam się z Wami w tym odcinku i zapraszam na mój kanał. Cześć!